Cześć, witajcie w nowym odcinku o Egipcie. Witam serdecznie osoby, które zaglądają tutaj regularnie, a jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to ja mam na imię Ola i razem z moim mężem prowadzimy bloga oraz kanał na YouTubie Polegytravels, na których opowiadamy o naszych podróżach oraz o Egipcie. Dzisiaj odcinek specjalny, a właściwie pierwsza część odcinka specjalnego o ciekawych faktach dotyczących Egiptu. Już od ponad pół roku rozmawiamy sobie tutaj na temat tego kraju, o różnych aspektach kulturowych, a jeszcze nie poruszyliśmy tematu takiej podstawowej wiedzy na temat Egiptu. Tak więc dzisiaj zaczynamy serię 10 ciekawostek, 10 faktów o Egipcie, o których powinniście wiedzieć. Po pierwsze, Egipt położony jest na dwóch kontynentach, w Afryce i w Azji, i jednocześnie jest to jedyny kraj na świecie położony właśnie na tych dwóch kontynentach. Półwysep Synaj należy do Azji, cała reszta Egiptu do Afryki, tak więc jeśli jedziecie na wakacje do Sharm el-Sheikh, to znajdujecie się w Azji, a nie w Afryce. Poza tym, będąc w Egipcie, można bardzo szybko przeprawić się na drugi kontynent. Na przykład będąc w Port Saidzie, w którym my jesteśmy dosyć często, właściwie codziennie przepływamy przez kanał Sueski z Port Saidu na pobliską wyspę Port Fuad. Geograficznie więc podróżujemy między Afryką a Azją. Normalny dzień w tamtym mieście. Egipt jest trzecim pod względem liczby ludności krajem Afryki, zaraz po Nigerii i Etiopii. I według danych z sierpnia 2019 roku obecnie żyje w Egipcie ponad 99 milionów osób. Jednocześnie Egipt jest jednym z 15 najbardziej zaludnionych państw na świecie, chociaż większość jego terytorium pozostaje niezamieszkana. Aż 99% Egipcjan zamieszkuje tylko 5,5% powierzchni kraju. Tereny zamieszkane to oczywiście okolice rzeki Nil oraz delty rzeki na północy Egiptu. W Egipcie znajduje się też kanał Sueski, który przez Morze Czerwone łączy Morze Śródziemne z Oceanem Indyjskim. Przed otwarciem kanału każdy, kto chciał przepłynąć od Morza Arabskiego do Europy, musiał okrążyć Afrykę. Otwarcie kanału Sueskiego skróciło tę trasę o prawie 9000 kilometrów, czyli około 5000 mil morskich. Egipt zajmuje powierzchnię 1 002 450 km2 i tym samym jego powierzchnia jest ponad 3 razy większa od powierzchni Polski. Egipt podzielony jest w sumie na 27 gubernatorstw, nazywanych muhafsa. Najwięcej z nich znajduje się wzdłuż Nilu oraz w delcie rzeki. Egipt jest największym na świecie producentem daktyli. Aż 17% światowej produkcji daktyli pochodzi właśnie z Egiptu. Kraje, które importują najwięcej egipskich daktyli, to Maroko, Indonezja i Malezja.
Obowiązującą walutą w Egipcie jest funt egipski, którego zwyczajowy skrót to LE, od francuskiego określenia funta egipskiego, czyli livre égyptienne. Funt egipski dzieli się na 100 piastrów i obecnie są w obiegu banknoty o wartości 1, 5, 10, 20, 50, 100 i 200 funtów oraz monety o wartości 1 funta, 5, 10, 20, 25 i 50 piastrów. Stolicą Egiptu jest Kair i jest to jedno z największych miast w Afryce. Niektóre źródła podają, że jest to największe miasto na kontynencie afrykańskim, inne mówią, że dopiero drugie, zaraz po Lagos w Nigerii. Wszystko zależy od źródła, od tego, kto i jak liczy mieszkańców miasta. Tak więc w zależności od źródła w całej aglomeracji Kairu mieszka od 17 do 20 milionów osób, co sprawia, że jest to jedno z 10 najbardziej zaludnionych miast na świecie. Kair jest jednym z dwóch miast w Afryce, które posiadają metro. Drugim jest Algier w Algierii. Kairskie metro ma 3 linie o łącznej liczbie 61 stacji i szacuje się, że codziennie z metra korzysta 4 miliony osób. To tyle na dzisiaj. Kolejne odcinki z serią ciekawostek i zaskakujących informacji o Egipcie już niebawem na kanale. Zasubskrybujcie sobie kanał, żeby ich nie przegapić. Zostawcie kciuka w górę i w komentarzach dajcie znać, które informacje z dzisiejszego vloga najbardziej Was zaskoczyły. Do zobaczenia już za tydzień.